Przestało działać Wasze zawieszenie pneumatyczne w Waszym samochodzie i akurat posiadasz markę Audi i akurat model A sześć w wersji C sześć z silnikiem trzy dwa F S I. Jeżeli tak, to zapraszam serdecznie do oglądania, a dzisiaj zajmę się diagnostyką i naprawą takiego układu, także zapraszam serdecznie. Krótka historia tego samochodu. Klient do mnie przyjechał z kilkoma usterkami, między innymi z usterką zawieszenia pneumatycznego. Pierwszym takim objawem usterki takiej, takiego układu pomarańczowa kontrolka od zawieszenia, która świeci się cały czas. Sprawa była tego typu, że auto się w ogóle nie chciało podnosić. Pierwszą rzeczą, jaką powinniśmy sprawdzić, diagnozując sobie taki układ, jest to sprawdzenie szczelności układu pneumatycznego, czyli każdy z czterech tutaj meszków, jakie mamy w samochodzie, posiada cztery niezależne układy i każdy jeden trzeba sprawdzić. Ja Wam za chwilę pokażę, jak ja to zrobiłem. Przy pomocy może niewielkich pieniędzy, ale też z pomysłem, i wyeliminujemy ewentualną nieszczelność z poszczególnych stron. Przód prawy, przód lewy, tył lewy, tył prawy. Także chodźcie, ja Wam pokażę najpierw pierwszą rzecz. Dobra, i teraz tak. Przednie prawe koło przy nadkolu, musimy tutaj nadkole ściągnąć kompletne. Mamy nasz cały rozdzielacz z wężykami od zawieszenia. I teraz tak, nas interesują cztery. Zielony, czarny, niebieski i czerwony. Są to bezpośrednie wyjścia z rozdzielacza do poszczególnych stron amortyzatorów, do naszych meszków. Teraz tak, moim tutaj pomysłem na sprawdzenie szczelności tego jest kupno. W każdym, myślę, że w każdym sklepie z narzędziami to można kupić. Jest to zwykła końcówka od sprężonego powietrza, plus do tego złącze do wężyków plastikowych, do ciśnienia pneumatycznego. I teraz sprawa jest tego typu, że nasza rurka tutaj to ma, ma cztery milimetry i my musimy kupić końcówkę na cztery milimetry. Sprawa wygląda dalej w ten sposób. Ciśnienie osiem bar, jakie mój kompresor może wytworzyć, jest zbyt niskie, żeby takie, żeby takie auto się mogło podnieść. Dlatego też e, możemy na przykład poprzez butlę z azotem, e, gdzie mamy e, reduktor ciśnienia, e, bo na butli mamy sto pięćdziesiąt bar, redukujemy go do trzynastu i w tym momencie ja bezpośrednio tutaj podłączyłem wąż z tego reduktora na poszczególne tutaj nasze amortyzatory, przez co auto mi się podniosło. I teraz sprawa wygląda w ten sposób, że samochód stoi trzy dni i w ogóle nie opadł. I tym samym ja wiem, że każdy układ od tego miejsca do każdego amortyzatora jest szczelny. Gdyby się okazało, że któraś strona mi opadnie, będę wiedział, że tam jest układ nieszczelny. I moim zdaniem to jest bardzo fajny pomysł na sprawdzenie y, szczelności układu y, bez jakiegoś tam psikania płynem po meszkach i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No i mamy w tym momencie to sprawdzone. Y, teraz tak, tutaj posiadamy całą pompę. Y, to, co tutaj palcem pokazuję, tu, to jest nasz Rozdzielacz. On jest sterowany oczywiście przez komputer i na poszczególne koła otwiera zaworki i albo upuszcza to ciśnienie, jeżeli wysokość się nie zgadza, albo też dopompowywuje, żeby ustabilizować pojazd podczas jazdy, czy też podczas postoju. I to byłoby na tyle. Drugą sprawą, podejdziemy sobie, jest sprawdzenie błędów. Ja Wam pokażę teraz przy, za pomocą oryginalnego komputera, jak to wygląda. Tylko nie wiem, czy to będzie fajnie widać, bo tutaj... O, zrobimy tak sobie kamerę. O. Ja mam oryginalne oprogramowanie, nie są to jakieś duże pieniądze. Wchodzimy w wybór, trzydzieści cztery poziomowanie. Wchodzimy sobie w kody błędów zero dwa i sprawdzamy. Położenie regulacji niewyczuwalne i mam coś takiego, że ograniczenie działania na skutek przegrzania. Tego błęd, tego typu błędy mogą się tyczyć zbyt niskiego ciśnienia, jakie może wytworzyć sprężarka. Czyli sprężarka nam tłoczy, ona się załącza, w tym przypadku akurat mi się załącza, sprężarka tłoczy, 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 ale ciśnienie jest zbyt niskie, żeby jakiekolwiek koło się podniosło. Komputer widzi, że sprężarka pompie jakieś ciśnienie, ale nie widzi do tego żadnych efektów, dlatego jest błąd czternaście trzydzieści siedem, niepoprawne nastawy podstawowe i wykrywa ograniczenie działania na skutek przegrzania, czyli on automatycznie rozłącza sprężarkę, ponieważ jej temperatura podczas pracy, czy też podczas dłuższej pracy jest w stanie krytycznym, dlatego ją rozłącza. Tego typu błędy mogą, powtarzam, mogą świadczyć o tym, że jest zbyt niskie ciśnienie. No i teraz ja sobie wcześniej to sprawdziłem. Oczywiście błędów nie idzie skasować. Zostaje mi tylko jeden, położenie regulacji niewyczuwalne, dlatego że jest zbyt niskie ciśnienie, żeby się auto podniosło. I teraz tak, jak ja, ja Wam za chwilę pokażę, jak zdemontować taką, taką sprężarkę, bo prawdopodobnie ona jest winna. Pokażę Wam, jak się ją ściąga, to z pierwszej kolejności. Jeżeli będę posiadać nową, albo też regenerowaną, to wszystko zależy od klienta, zamontuję, pokażę Wam, gdzie sprawdzić w blokach pomiarowych. W sumie mogę tutaj wejść i Wam pokazać jedną rzecz. O, sześć przecinek cztery bara mamy w naszym y, akumulatorze ciśnieniowym. To jest taki zasobnik y, do, dodatkowy. Y, Jest to zbyt niskie ciśnienie, żeby w ogóle auto się podniosło. Także to jest pierwsza rzecz, jaką tutaj możemy sobie sprawdzić. Następną rzeczą, jaką ja bym tutaj sprawdził, położenie regulacji jest niewyczuwalne, dlatego że on chce pompać niskie ciśnienie, czujnik nie pokazuje nic. I teraz tak, ja Wam pokażę tutaj, w, o, w każdej grupie, to jest dokładnie jedenasta grupa, mamy wartości, które przedstawiają nam wysokość pojazdu na poszczególnych amortyzatorach. I teraz tak, jeżeli auto mamy opuszczone, a chcemy sobie sprawdzić, czy te czujniki są dobre, najprostszą rzeczą, wejść sobie w grupę jedenastą w tym bloku. Jeżeli auto będzie na, całkowicie nam usiądzie, to będziemy, będziemy mieli około minus pięćdziesiąt, minus czterdzieści pięć milimetrów. Najprostszym sposobem to jest podłożyć lewarek pod zawieszenie i delikatnie zacząć go podnosić i sprawdzać sobie wartości rzeczywiste, czy się zmieniają. Jeżeli się zmieniają w dobrą stronę, bo oczywiście tutaj mamy plus, jak nam auto opadnie, mamy również minus. Jeżeli wartość się zmienia w drugą stronę, czy jak my auto podnosimy, wartość minusowa i jest coraz mniejsza, oznacza to, że ten czujnik jest dobry. I w tym momencie bez demontażu jakiegokolwiek czujnika, podkładania różnych rzeczy, możemy sobie zdiagnozować, czy czujniki są dobre. Jeżeli te czujniki nam pokazują coś, że się zmienia, oznacza to, że są dobre, czyli nam zostaje co? De facto sama sprężarka, bo to już wcześniej pokazałem, że tam jest sześć i pół bara, tak? Cofniemy sobie sześć przecinek cztery bara. I słuchajcie, na tą chwilę ja Wam tutaj postawię sobie kamerkę i pokażę Wam, jak zdemontować tutaj ten, ten nasz agregacik. Auto oczywiście mam podniesione, stacyjka, zapłon włączony. Może pokażę kontrolkę. Jedna kontrolka to jest ta tutaj, a obok niej za chwilę będzie się paliła zielona. Ja może to pokażę przez, poprzez wyłączenie, włączenie zapłonu, że takie coś jest. O, widzicie? I te, ta kontrolka zielona miga, a pomarańczowa się cały czas świeci. To również świadczy o tym, że jest jakiś, jakaś usterka w układzie zawieszenia. Kolejną rzeczą, bardzo ważną w ogóle w Audi, jest to, że trzeba, zanim podniesiemy samochód, trzeba wejść w tak zwany tryb lewarkowania i trzeba mu to włączyć. Jeżeli tego nie zrobimy, a podniesiemy sobie samochód o, o kastę samochodu, a koła, czyli nasze zawieszenie pójdzie w dół, możemy uszkodzić yy, same amortyzatory, same meszki. Dlatego trzeba tutaj sobie wejść w yy, setup i tu jest coś takiego jak tryb podnośnika. Nie wiem, czy to będzie widać. Aktualnie jest to wyłączone, nie można w ogóle włączyć trybu podnośnika, dlatego że już istnieją jakieś błędy i komputer automatycznie widzi, że jest problem z zawieszeniem i nie umożliwia nam włączenie trybu lewarkowania. Z racji takiej, że on widzi, że auto jest całkowicie opadnięte, w sensie takim, że nie ma odpowiedniego ciśnienia na dany amortyzator. Jeżeli my to naprawimy, wymienimy sprężarkę, wykasujemy błędy, zrobimy adaptację, ja Wam wszystko pokażę od początku do końca, jak się takie adaptacje przeprowadza, bo oprócz adaptacji podstawowej należy zrobić adaptację zawieszenia. Yy, Także słuchajcie, ja się muszę przebrać, bo oczywiście jestem w czystych <laughs> ciuchach, muszę się przebrać w robocze. Położę się pod samochodem, podłożę Wam kamerę, pokażę Wam, gdzie ta pompa się znajduje i postaram się tak szybciutko to nagrać, jak taką pompę najprościej zdemontować. Oczywiście nie zapominajmy o wyłączeniu zapłonu, bo szkoda naszego akumulatora, żeby się rozładowywał. Także zapraszam dalej.
Cześć, słuchajcie, ja już mam nową sprężarkę, zamontowałem ją, wszystko poskręcałem, wtyczki powpinane. Myślę, że tego nie muszę pokazywać, bo to się robi dokładnie w odwrotnej kolejności niż e, demontowaliśmy. I teraz słuchajcie tak, przystępujemy do mm, naszych nastaw podstawowych w naszym e, Audi. To wygląda w ten sposób. Żeby to zrobić, musimy yy, wykonać pewne rzeczy. Pierw co, musimy mieć prostą powierzchnię, na którym samochód stoi. Musi być mniej więcej w poziomie. Nie może być auto, nie wiem, po, na górce albo, yy, albo na jakimś kamieniu, bo później wyjdą nam naprawdę dziwne yy, rzeczy, dziwne wartości, z którymi sobie później nie poradzimy. Auto musi stać, tak jak widzicie. U mnie stoi na równo. Wszystkie drzwi muszą być zamknięte. Tu widać lewarek, ale już Wam pokazuję. On w ogóle nie jest podparty ani nic. Ja rzeczywiście te nastawy sobie zrobiłem, żeby zobaczyć, jak to wygląda, bo robiłem to pierwszy raz. I teraz słuchajcie, potrzebujemy do tego yy, miarę. Yy, oczywiście nasz tutaj komputer. Dobra, słuchajcie, i przechodzimy teraz do naszego komputera. Już Wam pokazuję, co należy zrobić, żeby poprawnie wykonać takie yy, kodowanie naszego yy, zawieszenia. Yy, zapłon włączony musi być. Skrzynia biegów, jeżeli to jest automat, ustawiamy na neutralny. Jak jest zwykła skrzynia, to wiadomo, na luz. Teraz tak, yy, ciśnienia w kołach nie musimy sprawdzać, dlatego że my mierzymy odległość koła względem naszej kasty i względem tego my musimy zmierzyć pewne wartości. Do tego potrzebujemy taką miarę. Zwykła miara, najprostsza. Wszystkie drzwi oczywiście muszą być pozamykane. Jeżeli to wszystko mamy, to możemy przystępować do naszych nastaw podstawowych. I teraz tak, wchodzimy sobie w wybór. Wchodzimy sobie w trzydzieści cztery poziomowanie. I teraz tak, jeżeli nie będziemy mieli tutaj tego bloku udostępnionego, musimy wejść sobie w kodowanie. Wchodzimy w kodowanie, wpisujemy sobie kod trzydzieści jeden pięć sześć cztery i robimy OK. I jeżeli nam się tutaj kodowanie zmieni, ja w tym momencie robię cyk, trzydzieści jeden pięć sześć cztery. Dostęp upoważniony, zatwierdzony, robimy OK, wchodzimy sobie w adaptację, czyli blok numer dziesięć. I teraz tak, wchodzimy sobie w numer kanału. Pierwszy, to przednie lewe koło. I teraz czekamy, aż y, nasz agregat y, napompuje odpowiednie ciśnienie y, do danego amortyzatora, czyli w tym przypadku to jest przód lewy, i zmierzymy sobie jego wysokość. Nie wiem, czy to słychać? Słychać jak chodzi? No, słychać jak chodzi. Czekamy. I teraz tak, na naszym komputerze piszę czekaj. I czekamy. Tak jak piszę na naszym na programie, tak musimy to robić. I robimy na razie czekaj. To możemy zamknąć, wam nie musicie tego tłumaczyć, ja wam wytłumaczę, o co chodzi. O, zmieni nam się y, tutaj blok na wartość. Podchodzimy do przedniego lewego koła i musi, my musimy wpisać wartość. <clears throat> Mierzymy od środka tutaj naszej felgi środkiem, będzie mniej więcej to, ten punkt, do krawędzi błotnika. No i bierzemy miarę i mierzymy. Ja mam tutaj dokładnie, czekajcie, już wam mówię, sorry za kamerę, ja mam tutaj dokładnie trzysta siedemdziesiąt pięć. Wpisujemy wartość trzysta siedemdziesiąt pięć.
Testuj, zapisz. Tak. I jedziemy kolejne koło. To jest przednie prawe. Ja już to wykonałem. Jak widzicie, od razu mam wartość wpisaną, czyli ona już maksymalnie tutaj dobiła, ale podchodzimy sprawdzić wysokość, bo musimy, bo musimy wpisać wartość. I robimy dokładnie tak samo jak w tamtym przypadku, czyli środek do rantu. I tutaj mam trzysta siedemdziesiąt. Już sobie podchodzimy i wpisujemy mu trzysta siedemdziesiąt. Robimy, wpisujemy trzysta siedemdziesiąt, robimy testuj, zapisz. Tak. Wchodzimy teraz na kanał numer trzy, to jest tylne lewe, ja już mam uszykowane. Wpisujemy wartość i mierzymy. Od środka ja mam trzysta siedemdziesiąt pięć. I wpisujemy sobie trzysta siedemdziesiąt pięć, robimy testuj, zapisz, tak. I jedziemy blok numer cztery. Blok numer cztery, wartość mam podać, bo już jest napompane, bo to już wcześniej robiłem. I mierzymy wartość. Do środka koła. I czym dokładniej to zrobimy, tym lepiej nam wyjdzie. I tu mam trzysta osiemdziesiąt dwa. trzysta osiemdziesiąt dwa. I wpisujemy wartość trzysta, trzysta osiemdziesiąt dwa. Robimy testuj, zapisz. Tak, wchodzimy teraz w blok numer pięć. W bloku numer pięć nowa wartość, musimy wpisać jedynkę. Czyli te wartości, które my przed chwilą wpisywaliśmy, on będzie miał zaprogramowane jako standard i on automatycznie będzie wiedział, które koło ma wyżej podnieść, a które niżej, bo automatycznie ma wgrane, że przód ma mieć trzysta osiemdziesiąt sześć, a tył chyba trzysta osiemdziesiąt cztery. Tak przynajmniej mi się wydaje. Dokładnie bym musiał to sprawdzić, zaraz wam powiem. Robimy testuj, zapisz. Tak. I robimy gotowe. Wchodzimy sobie w kody błędów. Błędów żadnych nie ma. I należy się w tym momencie przejechać samochodem. Później trzeba jeszcze raz podłączyć komputer, zobaczyć, czy jakieś błędy nie, nie powracają. No i tym samym możemy sobie tutaj tak, laptopa możemy wyłączyć. Tak jak Wam wcześniej pokazywałem, przed tutaj taką diagnostyką i naprawą nie mogłem włączyć trybu lewarkowania, nie mogłem w ogóle wejść, w, żeby on sobie ustawił zawieszenie, takie jakie przykładowo ja chcę. Ja już Wam pokazuję, jak to wygląda teraz. O Jezus Maria. O, i zobaczcie. W tym momencie mogę sobie włączyć, co chcę. Możemy odpalić samochód, to nie jest problem. Proszę bardzo.
Błędy nam zgasły. To co tak puka, jak ktoś słyszy, niestety klapę w kolektorze, będę musiał jeszcze klapę w kolektorze zrobić. O, i teraz możemy sobie wybrać, jakie chcemy. Tutaj, nie wiem, czy będzie widać, o, widzicie? Możemy teraz wejść sobie w funkcję zawieszenia. Yy, podniesiony komfort autodynamiczny. Już Wam pokazuję, że mogę włączyć tryb lewarkowania. O, widzicie? Nagle funkcja już jest do włączenia. No, tak to mniej więcej wygląda. Yy, cała kalibracja naszego zawieszenia. Tu więcej nic nie trzeba robić, muszę resztę poskręcać. Jeszcze w tym samochodzie mam kupę rzeczy do roboty. Yy, jak Wam się podobało, zostawcie suba, zostawcie lajka. Jeżeli uważacie, że to źle zrobiłem, bo robiłem to pierwszy raz, proszę napiszcie w komentarzu. Człowiek uczy się całe życie, a na pewno jak ktoś to już robił, przerabiał, to pewnie jakieś kruczki, haczyki zna. A tak to słuchajcie, trzymajcie się, cześć.